Witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem będzie to vlog czytelniczy, ale vlog, w którym postanowiłam, że postawię sobie trochę takie małe wyzwanie i chciałabym przeczytać w tym tygodniu każdego dnia co najmniej sto stron. A to dlatego, że po prostu chcę wrócić do takiego regularnego czytelnictwa, bo ostatnimi czasy jest tam no, różnie. Jakoś od nowego roku wydaje mi się, że się trochę wybiłam z regularnego czytania. No i właśnie chciałam się w tym tygodniu gdzieś tam zmotywować do tego, aby czytać regularnie. I dzisiaj mamy wtorek, ja już wczoraj zaczęłam to moje wyzwanie i dlatego tutaj usiadłam, aby Wam opowiedzieć o tym, co przeczytałam, bo udało mi się przeczytać sto stron tej oto książki. Jest to Dziewczyna, kobieta, inna. I jestem w tym momencie na stronie sto pięćdziesiątej, bo ja już ją zaczęłam gdzieś tam jakiś czas temu. No i właśnie, jest to książka, która opowiada historię dwunastu kobiet i te historie gdzieś tam w jakiś sposób się ze sobą przeplatają. Ja w ogóle bardzo lubię taki zabieg, gdzie mamy his- różne historie, które w jakiś tam sposób się ze sobą łączą, czy wiecie, bohaterem, miejscem i te sprawy. Więc to już mnie gdzieś tam kupiło, jeśli chodzi o tę książkę. Ja zaczęłam tę książkę czytać już jakiś czas temu, ale po przeczytaniu kilkudziesięciu stron gdzieś tam stwierdziłam, że nie jest to moment na tę książkę, że się nie wciągnęłam i po prostu sięgnęłam po coś innego. Ale jak ja sięgnęłam po tę książkę wczoraj i zasiadłam do jej czytania, to się tak wciągnęłam i tak nie potrafiłam się od tego oderwać, że czytam ją w pociągu i w momencie, gdy przyszedł czas, aby po prostu już wysiąść z tego pociągu, to mi było autentycznie przykro, że ja muszę z tego pociągu wysiadać i nie mogę po prostu dłużej siedzieć i czytać tej książki. Już się nie mogę doczekać, jak tylko dzisiaj będę mogła z powrotem po nią sięgnąć, bo przez tę książkę się po prostu płynie. Ja przynajmniej przez nią płynę. Gdzieś tam ten styl pisania, pomimo tego, że on jest bardzo specyficzny, można powiedzieć, że on jest taki trochę niedbały, lekko potoczny. Trochę gdzieś tam czyta się to jak taki strumień, yy, strumień myśli. Nie wiem, czy strumień świadomości to jest zbyt duże słowo na to, yy, ale wydaje się to gdzieś tam bardziej potoczne, być może mniej przemyślane i gdzieś tam ta forma zaskakująco bardzo mi odpowiada i zaskakująco dobrze mi się to czyta, bo gdzieś tam myślałam, że będę się męczyć na tej książce, bo wiedziałam, że ona porusza ważne tematy, ciężkie tematy i faktycznie tutaj poruszamy bardzo wiele trudnych tematów, ale Gdzieś tam z jakiegoś powodu, prawdopodobnie z powodu tej formy, mi się to czyta świetnie i strasznie się wciągnęłam, już nie mogę się doczekać, jak będę czytała dalej i właśnie jak tylko przeczytam trochę więcej, to wrócę do Was z moimi kolejnymi przemyśleniami. Przychodzę z turbo szybkim update'em książkowym, póki mam jeszcze ładne słońce, bo w ogóle dzisiaj jest super śliczny dzień i też miałam wcześniej fajny spacer, więc generalnie jest taki dzień całkiem fajny. Myślę też, że dużo dzisiaj jeszcze przeczytam, bo przed chwilą wróciłam z uczelni i jeszcze no nie zdążyłam przeczytać dzisiaj nic, ale czytałam wczoraj i skończyłam komiks, czyli Czarodziejki Witch, Księga Druga. No, oczywiście nie jest to jakaś szalenie ambitna literatura, ale no, mi się do tego bardzo dobrze wraca. I to jest taka historia, która daje rozrywkę też mi jako osobie dorosłej tutaj w tym tomie. Właściwie kończy się ta historia, którą ja dobrze znam. Też podejrzewam, że jeżeli wasza znajomość tej historii opiera się głównie na serialu, czy tam gdzieś tam jakichś pojedynczych um, komiksach, to um, znacie tą historię, gdzie nasze główne bohaterki walczą z Phobosem i z Cedriciem. I um, ja się w sumie zdziwiłam bardzo, że już na koniec tej drugiej księgi, e, oczywiście jest to spoiler na, na, na tyle, na ile można spoilerować e, Czarodziejki Witch, e, ale na koniec e, właśnie tej, tej drugiej księgi właściwie Phobos i Cedric zostają pokonani. Więc w trzeciej księdze na pewno będziemy już mieli zupełnie inną historię, której ja tak de facto no, nie znam zbyt dobrze, tak? Gdzieś tam kojarzę tylko z tego, co, co, co udało mi się przeczytać kiedyś tam, ale na pewno jestem na to podekscytowana. I tak jak miałam duży zastój, jeśli chodzi o tę serię po przeczytaniu pierwszej księgi, tak w tym momencie jestem strasznie podekscytowana na kolejne księgi i będę na pewno bardzo chętnie je czytać. No i oprócz tego przeczytałam dosłownie kilkadziesiąt stron Dziewczyna, kobieta, inna i moje przemyślenia się właściwie tutaj nie zmieniły. Nadal czyta się to bardzo dobrze, ale wydaje mi się, że ja gdzieś tam nadal szukam w tej książce tego takiego złapania za serce, bo na razie dobrze mi się to czyta i, i bardzo mi się to podoba, ale Jeszcze nie czuję w tym jakiegoś mojego ulubieńca. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że tutaj mamy raczej więcej krótszych historii i ja nie do końca zdążę się przywiązać do bohaterów, a dla mnie jednak w książkach przywiązanie się do bohaterów jest istotne. No więc gdzieś tam z tego powodu myślę, że, że na razie jeśli chodzi o ulubieńca, to, to nim to nie jest, ale widzę potencjał, dużo potencjału i na pewno y, już za niedługo tę książkę skończę, bo tak jak mówię, ja, ja przez to płynę. I słyszałam też głosy, że nie czyta się to niektórym zbyt dobrze, przyjemnie. No wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu tego, czy podpasuje Wam ten styl, czy Wam nie podpasuje, a że mi podpasował, to y, idzie mi to bardzo dobrze. Witam się z Wami, żeby szybciutko opowiadać o tym, co przeczytałam ostatnimi dniami. Ym, chyba trochę jest światło niezbyt idealne, ale totalnie nie mam siły na to, żeby lampę w tym momencie rozkładać i chciałam tak, wiecie, bardziej na luzie. Zacznę od książki, której aktualnie słucham. Jest to Lea gubi rytm. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego akurat po tę książkę sięgnęłam, to yy, ostatnio przeczytałam sobie Simon kontra inni Homo sapiens i ta książka mi się bardzo dobrze czytało. To jest bardzo taka fajna, przyjemna młodzieżówka, yy, którą na spokojnie, jeżeli potrzebujecie czegoś lekkiego, to mogę ją polecić. No i właśnie Lea gubi rytm jest poniekąd drugim tomem tej serii. Z tym, że mamy tam historię najlepszej przyjaciółki Simona, właśnie Lei, która tak de facto w tej, w tej książce, podobnie jak zresztą Simon w swojej książce, gdzieś tam próbuje się pogodzić i próbuje odkryć to, kim jest, jak się identyfikuje i tak dalej. No i co mogę powiedzieć? Zdecydowanie jest to gorsze niż, niż Simon. Ja jestem gdzieś, przesłuchałam chyba cztery godziny z siedmiu, jeżeli teraz dobrze pamiętam. Słucha się tego całkiem w porządku, jakoś nie nudzę się bardzo tak i, i gdzieś tam jestem w miarę wciągnięta, ale no nie porwało mnie to i nie będzie to na pewno ani mój ulubieniec, ani myślę, że nie będę o tej książce wiele myślała, jak już ją skończę. Ja tam gdzieś tam polubiłam tych bohaterów i stwierdziłam, że chciałabym trochę jeszcze więcej o nich poczytać, ale to na pewno nie jest jakiś must read dla nikogo, bo o ile myślę, że gdzieś tam Simon jako książka jest przełomowa moim zdaniem, bo to była jedna z pierwszych książek z bohaterami właśnie L G B T, Właśnie w literaturze młodzieżowej, która zdobyła taką aż popularność, no to gdzieś tam ta, ta, ta Lea gubi rytm, to już jest takie... Wydaje mi się, że po prostu próbuje dogonić, dogonić Simona i próbuje dorównać tej książce, a gdzieś tam nie do końca jej się udaje. Czytam też sobie dalej Dziewczyna, kobieta inna i jestem na stronie dwieście siedemdziesiątej i właśnie docieramy w tej książce do momentu, w którym y, historia tych bohaterek jeszcze bardziej zaczynają się zazębiać, ponieważ na początku gdzieś tam, wiecie, dwie bohaterki były ze sobą związane, bądź trzy bohaterki inne były ze sobą związane. W tym momencie docieramy do takiego momentu, gdzie już właściwie pomiędzy każdą z tych y, bohaterek można by y, odnaleźć tę nić połączenia, można by tak po nich chodzić i do każdej z nich by się dotarło. Y, Ja uwielbiam taki motyw. Ja tak trochę traktuję tę książkę jako zbiór opowiadań, które właśnie są w taki, a nie inny sposób ze sobą połączone, a myślę, że to jest jeden z moich ulubionych zabiegów w literaturze. Uwielbiam szukać takich rzeczy. Na pewno sprawdzę sobie, czy mm, gdzieś w internecie nie można znaleźć jakiejś takiej mapy bohaterów właśnie tej książki, z tej książki. Jeśli nie, to pewnie sobie sama taką sporządzę, bo tak jak mówię, ja strasznie coś takiego lubię. Bardzo lubię doszukiwać się tych powiązań, odkrywać te powiązania, a oprócz tego każda z tych historii, jako osobna historia, też jest bardzo ciekawa i bardzo dobrze się to czyta. Także ja na razie jestem bardzo, bardzo na plus i bardzo się cieszę, że, że wreszcie po nią sięgnęłam, bo tak jak już chyba mówiłam, ona stała, ta książka, na mojej półce i czekała, aż, aż po nią sięgnę. I no zdecydowanie żałuję, że nie zrobiłam tego wcześniej, tak? Ale, yy, ale na razie no ja jestem zachwycona i, yy, i tylko czekam po prostu tak, aż będę czytać dalej i, i dalej się dowiem, co się tam wydarzy. No i już na sam koniec powiem, że zaczęłam The Gravity of Us Phila Stampera. To jest książka, o której ja nie wiedziałam praktycznie nic. Kupiłam ją trochę spontanicznie, tylko z taką wiedzą, że jest to gdzieś tam romans młodzieżowy, który ja czytam i, i, i lubię czytać i to jest gdzieś tam taka moja odskocznia i mój odpoczynek ulubiony. No i tutaj mamy, myślę, dosyć ciekawy temat, ponieważ oprócz tego właśnie romansu, do którego ja de facto jeszcze nawet nie dotarłam, pojawia nam się tutaj wątek astronautów, ponieważ ojciec naszego głównego bohatera jest astronautą i on ma brać udział w jakimś tam projekcie i y, rodziny właśnie astronautów biorących udział w tym projekcie y, przeprowadzają się do wioski, w której nagrywa się Reality show, takie trochę z kamerą u Kardashianów, tylko z kamerą u astronautów. I to jest taki jakiś zaskakująca fabuła. Totalnie się czegoś takiego nie spodziewałam. To znaczy, gdybym przeczytała opis tej książki, no to bym się pewnie spodziewała, ale biorąc pod uwagę, że nie miałam totalnie pojęcia o fabule tej książki, to bardzo mnie to zaskoczyło, jak zaczęłam, jak zaczęłam tę książkę i właśnie odkryłam, że o tym ona jest. W tym momencie jestem na pięćdziesiątej szóstej stronie i tak jak mówię, ja jeszcze nawet do żadnego romansu tutaj nie dotarłam. Na razie nasz główny bohater próbuje się gdzieś tam pogodzić z tym, że właśnie przenosi się do tej wioski i że tak będzie wyglądało teraz jego życie. No i na razie całkiem przyjemnie to się czyta. Tak jak mówię, ja jeszcze nie mogę się zbyt wiele wypowiedzieć na jej temat, bo zbyt wiele jeszcze tutaj nie przeczytałam, ale styl pisania jest całkiem przyjemny, całkiem przyjemnie się to czyta i będę Was informować, jak tylko przeczytam coś więcej. Witam się z Wami już w zakończeniu tego vloga, tego gdzieś tam challenge'u, w którym miałam czytać sto stron dziennie. Skończyło się tak, że troszkę poległam, ale i tak czytałam dużo więcej niż przed tym, jak sobie postanowiłam, że będę czytała regularnie. I skończyłam trzy książki w tym czasie, także myślę, że wynik całkiem dobry, plus jednej zostało mi dosłownie pół godziny w audio, więc pewnie dzisiaj jeszcze ją skończę. No i zacznę od książki, o której mówię tutaj najwięcej. Jest to Dziewczyna, kobieta, inna. I mi się ta książka bardzo podobała. To, jak na koniec tej książki y, zaplatają się wszystkie te historie, było strasznie satysfakcjonujące. A ym, epilog, no, płakałam na epilogu, tak? Więc to myślę dużo mówi o tej książce i naprawdę bardzo mocno ją polecam. Chociaż myślę, że jeżeli nie lubicie opowiadań, to nie jest to do końca dla Was, bo to się właśnie czyta trochę jak zbiór opowiadań, który po prostu ma różne wspólne motywy i no tak jak mówię i tak jak mówiłam już wiele razy w tym filmie, po prostu te, te historie tych bohaterek gdzieś tam się ze sobą przeplatają. Myślę też, że niesamowicie no, ważne w tej książce jest to, że właściwie wszystkie te bohaterki są czarnoskóre. Tak, wszystkie. Tam różne perturbacje się dzieją też, jeśli o to chodzi, ale generalnie to tak, wszystkie są czarnoskóre. I mamy tutaj naprawdę duży rozstrzał pokoleniowy, bo jesteśmy w dzisiejszych czasach, ale właściwie cofamy się do czasów, wydaje mi się, że najdalej cofnęliśmy się do czasów pierwszej wojny światowej, to znaczy od razu po pierwszej wojnie światowej i to się strasznie ciekawie czytało, strasznie ciekawie po prostu czytało się o tych perspektywach kobiet, bardzo różnych, które jednak gdzieś tam miały wspólny mianownik tej kultury swojej. Właśnie ciekawe jest to, jak bardzo różne, jakby jak kobiety w różnym wieku patrzą na problemy, które są tutaj poruszane, bo oczywiście jest tutaj, no wydaje mi się, tak najmocniej poruszany temat dyskryminacji kobiet, szczególnie kobiet niebiałych, no ale też poruszane są tutaj problemy seksualności szeroko pojętej, problemy molestowania, czy tam różnych nadużyć seksualnych. No i no bardzo ciekawie czytało się o tym, jak kobiety w różnym wieku, kobiety z różnych pokoleń na te różne sprawy patrzą. I ja na pewno tę książkę będę bardzo dobrze wspominać, na pewno będę dłużej, długo o niej myślała. Też właśnie sprawdziłam sobie różne plansze postaci właśnie z tej książki i polecam Wam to zrobić po przeczytaniu, bo ja wiele rzeczy mi gdzieś tam mogło umknąć, gdybym tego nie zrobiła. Tylko tak jak mówię, po przeczytaniu, bo na tej planszy znajdziecie mnóstwo spoilerów. No i tak jak mówię, gdybym ja na to nie spojrzała później po przeczytaniu, to wiele rzeczy mogłoby mi umknąć, bo jednak no tych głównych bohaterek mamy tutaj dwanaście, ale też mamy właściwie kilkadziesiąt postaci pobocznych, które też w różny sposób między tymi bohaterkami się łączą. Jeżeli chcecie gdzieś tam w pełni to zrozumieć i w pełni pojąć, co tam się dzieje, no to albo musicie mieć bardzo dobrą pamięć i bardzo się na tym skupiać, albo właśnie spojrzeć później na planszę z bohaterami, no albo po prostu przeczytać tę książkę gdzieś tam na jeden, dwa razy, czego ja nie zrobiłam, więc musiałam się gdzieś tam wspomagać. No ale już myślę, że, że nie będę dłużej się tutaj rozwodziła na temat tej książki. Po prostu bardzo ją polecam. Bardzo się cieszę, że ją przeczytałam i też bardzo duże serducho ode mnie dla tłumaczki, bo uważam, że wykonała świetną robotę, bo naprawdę, naprawdę miała duże wyzwanie, a czyta się to bardzo dobrze. I myślę, że No, nie można było tego zrobić lepiej i nikt inny, jak tylko Aga Zano, nie zrobiłby tego lepiej po prostu. Dzisiaj też skończyłam tajemną historię. Nie mówię Wam o tym w tym vlogu nic, ponieważ jest osobny film, albo już jest na kanale, albo będzie właśnie na temat tajemnej historii, więc nie chciałabym się powtarzać. Powiem tylko tyle, że mam bardzo dużo skrajnych emocji, skrajnie różnych emocji na temat tej książki. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to zapraszam właśnie do mojej recenzji. No i co? I słucham sobie jeszcze Lea gubi rytm i yy, zostało mi właściwie pół godziny do końca, już, już jestem przy finiszu. I ta książka jest taka bardzo średniawa. To znaczy, ona jest przede wszystkim nudna w dużej mierze. Wydaje mi się też, że jest bardzo wtórna, jeśli chodzi właśnie o te takie obyczaje młodzieżowe z wątkiem romantycznym. Na pewno to, co gdzieś tam jest w niej bardziej wyjątkowe i uważam ważne, to to, że nasza główna bohaterka jest biseksualna i mamy tam właśnie główny romans pomiędzy dwoma dziewczynami, co no, nie jest aż tak częste w literaturze, jak właśnie romanse między dwoma chłopakami. I też reprezentacja osób biseksualnych w książkach młodzieżowych nie jest tak duża, jak być mogła. Jest oczywiście coraz lepiej, tak? Ale no gdzieś tam uważam, że warto o tym wspomnieć, że jeżeli szukacie czegoś takiego, to tam to znajdziecie. No ale co, ale cała ta historia jest prosta i nie ma tam, nie ma tam, myślę, nic takiego odkrywczego. Co nie zmienia faktu, że ja się całkiem dobrze na tym bawię i całkiem dobrze mi się tego słucha. Jedna rzecz, która mi tam przeszkadza, tak stricte fabularnie, to to, że ci bohaterowie się tak bardzo wszyscy we własnym sosie tam kiszą i te różne, wiecie, różne dziwne zależności pomiędzy nimi i tak jakbyśmy nie mogli dostać nowego bohatera, który gdzieś tam wszedłby w relację z y, jakąś postacią, tylko mamy to takie słynne łączenie wszystkich w pary, y, bo tam mm, nawet Wiecie, bohater, który w Simonie w, w poprzednim tomie pojawiał się na chwilę, nagle jest z siostrą Simona, totalnie po prostu znikąd. Tak jakby właśnie autorka miała potrzebę wszystkim bohaterom kogoś do pary znaleźć. No i oczywiście nie może tworzyć sobie nowego bohatera, tylko musi szukać wśród tych, których już ma. I no, nie powiem, nie do końca to jest moja ulubiona rzecz w książkach, w filmach i tak dalej, ale jak się też tak nad tym zastanowiłam trochę, to myślę sobie, że jednak w jakiś tam sposób oddaje to dynamikę liceum, bo jednak jak jest się w liceum, to ci ludzie z klasy są często, czy tam ze szkoły, są często jedynymi osobami, z którymi się, się widujecie, więc no wydaje mi się, że można to gdzieś tam usprawiedliwiać i, i potraktować jako takie realne oddanie rzeczywistości poniekąd, co nie zmienia faktu, że mi osobiście takie rzeczy nie do końca odpowiadają w książkach. No i jeśli chodzi o The Gravity of Us, to nie przeczytałam tutaj zbyt wiele, właściwie tam kilkanaście stron od ostatniego update'u i nie mam tutaj nic więcej do powiedzenia, żadnych nowych emocji ta książka we mnie nie wywołała. Chciałam może powiedzieć dwa słowa o tym tak przy okazji, o tym tytule, bo on nie jest przetłumaczony i im dłużej się nad tym zastanawiam, niekoniecznie w kontekście tej konkretnej książki, ale generalnie w kontekście tytułów nieprzetłumaczonych, to stwierdziłam, że mnie to denerwuje. Stwierdziłam, że nie lubię tego i że ja, że po prostu wolę, kiedy te tytuły są przetłumaczone. Bo gdzieś tam wydaje mi się, że jest to pójście na łatwiznę. Zostawienie tego tytułu oryginalnego, który jest gdzieś tam cięższy do przetłumaczenia, bo moglibyśmy dostać coś fajnego, kreatywnego po polsku. I jeszcze dwa słowa na temat książek, które wybrałam sobie na dzisiaj. Tego możecie się spodziewać na moim kanale w najbliższej przyszłości. Zastanawiam się, czy nie zacząć sobie Legendy o popiołach i wrzasku oraz też mam Wilka Katarzyny Bereniki Miszczuk, bo mam znowu ochotę na coś lekkiego i też dawno nie czytałam żadnej fantastyki, więc te dwie rzeczy sobie do czytania wzięłam. Nie mam jeszcze pojęcia, po co sięgnę, chociaż gdzieś tam bardziej mnie w stronę Wilka ciągnie. Dobrze, to jest wszystko, co chciałabym Wam powiedzieć w tym filmie. Możecie mi napisać w komentarzu, co Wy ostatnio czytacie, czy, czy, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało. No i też jeżeli czytaliście jakiekolwiek książki, o których mówię tutaj, to bardzo chętnie poczytam, co o nich myślicie i gdzieś tam może sobie podyskutujemy, bo być może w czymś się nie zgadzamy. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!